Gdy weszliśmy na tą salę, gdy wybrzmiał hymn ukochany naszej ojczyzny, nasz hymn narodowy, i gdy młodzi ludzie śpiewają hymn, to myślę, że jest to wrażenie nas wszystkich. Mamy gęsią skórkę, mamy takie poczucie dumy narodowej, mamy poczucie dumy z kolejnych pokoleń w obliczu wiekuistości minionych pokoleń, bo to się zawsze ze sobą łączy, że jesteśmy w tej sztafecie pokoleń i przekazujemy pałeczkę patriotyzmu, miłości do ojczyzny, uszanowania. Jestem bardzo dumny z kadetów, którzy dzisiaj złożyli ślubowanie. Bardzo wam za to dziękuję. Jesteście naszymi bohaterami. Jesteście tymi, którzy dzisiaj podejmują wyzwanie, tak jak dwadzieścia pięć tysięcy młodych ludzi służących, będących w tym przygotowaniu wojskowym w całej Polsce, będących w klasach wojskowych, przygotowujących się przede wszystkim, bo to jest wasze zadanie w szkole średniej, nabywanie umiejętności tu zawodowych, bardzo praktycznych w szkole w Gostyninie, umiejętności praktycznych szkoły z tradycjami, zawodu, kierowcy, różnego typu e, przygotowań fachowców, których zawsze brakuje. Nigdy nie jest ich tyle, żebyśmy ich nie mogli zaabsorbować, przyjąć na rynek pracy. Zawsze jest ich mniej niż potrzebujemy, tym bardziej dzisiaj fachowców, zawodowców, mających fach w ręku, zawód potrzeba. A jeżeli jeszcze łączy się to z przygotowaniem wojskowym, bo oddział przygotowania wojskowego jest tutaj w Gostyninie, jest w dziesiątkach, setkach miejsc już w całej Polsce. I przygotowaniem i możliwością później przyjścia i przystąpienia, wstąpienia w szeregi Wojska Polskiego. Chcę wam powiedzieć, że rozpoczynacie nie tylko swoją naukę, nie tylko swoją wielką przygodę, ale wielką misję w imieniu Rzeczpospolitej. Żyjemy w czasach, które wymagają od nas odwagi, przygotowania i odpowiedzialności. Po co jest to przygotowanie w klasach szkoły średniej, szkoły pon-, szkół ponadpodstawowych? Wojsko ma swoje zadania. To jest zupełnie co innego. Wojsko się szkoli w różnych rodzajach sił zbrojnych. Siły zbrojne Rzeczpospolitej mają swoje konstytucyjne zadania obrony niepodległości, niepodzielności terytorialnej państwa pol-, polskiego, staniu na straży Rzeczpospolitej. Potrzebni są ci, którzy będą służyć wojsku w przyszłości i po to jest przygotowanie.
Po co jest przygotowanie? Po to, żeby się uczyć ratownictwa medycznego, udzielania pierwszej pomocy, zachowania w sytuacjach kryzysowych. Wy dla wielu swoich rówieśników będziecie przewodnikami w wielu działaniach, które przyjdzie realizować w życiu. Jesteście tymi, którzy zostali wyróżnieni dzisiaj też godnością noszenia munduru z biało-czerwoną flagą na ramieniu. To jest wielki przywilej, ale to jest ogromne zobowiązanie. I proszę was i zobowiązuję do dbania o godność i naszych barw narodowych, i tego munduru, i orła, którego na beretach macie umieszczonego. To jest symbol Rzeczpospolitej. To jest symbol ciągłości państwa polskiego. To jest symbol oddania dla naszej ukochanej ojczyzny. To jest symbol waszego oddania. Gratuluję rodzicom kadetów, rodzicom, dziadkom, całym rodzinom. No bo pierwsze tego typu pewnie ślubowanie, uroczyste w mundurze, pokazujące, co to znaczy być Polakiem.